Cześć dzieciaki, dzisiaj porozmawiamy o czymś bardzo ważnym dla naszej planety, o recyklingu. Recycling to proces sortowania śmieci i odpadów w taki sposób, żeby można było je ponownie wykorzystać. Zamiast wyrzucać wszystko do jednego kosza, wrzucamy śmieci do różnych kolorowych pojemników. Każdy na coś innego. Każdy kosz ma swój kolor i zadanie. Zobaczmy więc, do jakich pojemników wyrzucamy które śmieci. Do zielonych koszy wyrzucamy szkło, do niebieskich koszy wyrzucamy papier i kartony. Żółte pojemniki są na plastik i tworzywa sztuczne, brązowe na odpady organiczne, a czarny kosz jest na odpady zmieszane. Kiedy wrzucasz butelkę plastikową do odpowiedniego pojemnika, jedzie ona do specjalnej fabryki, gdzie zostaje przetworzona. Z takiej butelki może powstać nowa butelka, z której możemy ponownie korzystać. Recykling pomaga naszej planecie. Dzięki niemu zużywamy mniej nowych surowców, co oznacza, że nie trzeba wycinać tylu drzew ani zanieczyszczać rzek. Natura jest szczęśliwa, a my mamy czystsze środowisko. Teraz już wiecie, jak ważny jest recycling. Pamiętajcie, żeby zawsze wrzucać śmieci do odpowiednich koszy. Razem możemy zadbać o naszą planetę. To wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, segregujcie śmieci i dbajcie o ziemię. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.